Magnolia Lisek, jako że była wiedźmą ropuszanką, posiadała jak wszystkie tego typu wiedźmy żabie oczy. Cała reszta jej wyglądu była jednak inna. Prócz blond włosów, które zawsze były proste, posiadała także kocie uszy zamiast ludzkich. Nie, żeby poprzez mutageny miała dwie pary uszu, jak większość postaci w japońskiej animacji. Po prostu miast ludzkich jej trójkątne uchmanta budziły względny podziw w oczach kogokolwiek, kto ją zobaczył. Posiadała także koci ogon, który był jedyną owłosioną kończyną. Na co dzień nosiła się jak ladacznica, w krótkich dżinsowych portkach i skórzanym, własnoręcznie zrobionym staniku. Miała czym oddychać, lecz jej biust nigdy nie urósł do monstrualnych rozmiarów, które zakrawałyby na problem z obchodzeniem się z dodatkową wagą. Na ogół dbała o swoje pociechy, które zdarzało jej się robić za tojtojem, na zapleczu w barze, czy też pod supermarketem, a lub nawet w kanałach. Wszystkie te jej wybryki w magicznym świecie dziurokluc uchodziły jej płazem, gdyż ów plan egzystencji nie posiadał rzecznika praw dziecka, a ona robiła ze swoich pociech syrop lub dżem z dodatkami owoców, które mogły wywoływać wizje, służyły czarodziejom jako mutageny do ich eksperymentów, a także uzależniały. Oczywiście owe specjały były dostępne raz na miesiąc jako edycja limitowana, na święta wielkanocne oraz noc białej ciszy. Magnolia nigdy nie przejmowała się reperkusjami czysto etycznymi, a i tak każdy wiedział, co kupował. Szemrano o niej najróżniejsze rzeczy, ale jakości jej produktów, choćby do stworzenia homunculusa, nie można było jej odmówić. Była także wysoka, zazwyczaj przewyższała standardową Ewę 1,60 m w kapeluszu o głowę. Chodziła swoimi ścieżkami, a przy pomocy arkan magicznych w swojej książce nigdy nie miała rozstępów czy nadwagi. Utrzymywała wysportowaną sylwetkę, jednak nigdy nie przesadzała, żeby nie stać się kulturystką. Zawsze była miła dla ludzi, choć ta uprzejmość była w rzeczywistości jedynie maską, jaką przywdziewała, witając swoich stałych klientów i innych magicznych osobników gotowych dobrze zapłacić za towar w postaci dopiero co kształtujących się płodów.
Teraz jednak miała dylemat. Noc białej ciszy była tuż za rogiem, a ona nawet nie wiedziała, gdzie podziała się jej przyjaciółka Izylda Paliwoda. Mówiła jej wprawdzie o wielkim zleceniu za żywego lub martwego mnicha z świątyni zła w sąsiednim planie egzystencji, ale ona nigdy nie słuchała uważnie, co jej gadatliwa przyjaciółka miała do powiedzenia. Nie była też w nastroju, by robić więcej dżemu, który od jakiegoś czasu zalegał w słoikach w ciemnym zakątku spiżarni. Chciała wiedzieć, gdzie znajdowała się jej przyjaciółka, również z tego powodu, iż potrzebowała niezobowiązującego do niczego seksu. Używając swojej magii, rozlała ciemną substancję w celach doprawienia do rosołu po nakreślonym na ziemi okręgu i zmusiła się do otworzenia trzeciego metaforycznego oka. Runa gałki ocznej zajarzyła się na jej czole. Chwilę czekała, po czym powiedziała: Gdzie jest moja kurwa do ruchania? Jej trzecie oko ukazało jej świątynię siedmiu mórz, a w niej stękającą z wysiłku Izyldę. No kurwa, Izylduś, a więc tutaj jesteś. A ten wysportowany to kto? Ha, niezły tyłek. Włosy czarne i długie. No już mi się podoba. Z takim to ja mogłabym również zatańczyć. I skończyć na zapleczu koło wychodka, dodała później w myślach. Nie było rady. Musiała się wybrać do tego miejsca, gdziekolwiek by nie było. Ponieważ zawsze była słaba z topografii terenu, tam gdzie jej nie było wcześniej, a prawie zawsze przebywała w Dziurokluc, postanowiła się tam przeteleportować. Szybko zerwała się na równe nogi, zajrzała na półkę z książkami inkantancjalnymi i wybrała białą zaraz obok trzeciego tomu kutasologii. Przygotowała się do przeniesienia. Feng Li właśnie kazał swoim uczniom posadzić swoją głowę na orzechu i utrzymywać tak swoją równowagę ciała, trzymając wszystkie kończyny ku niebu, które witało wszystkich mieszkańców swędowni porannymi promieniami gwiazdy. Na chwilę tylko wszedł, by sprawdzić, czy Izylda się wypróżnia, a kiedy usłyszał od niej „Wynocha, zboczeńcu!", postanowił zaparzyć sobie herbatę. W momencie, kiedy nalewał ją do porcelanowego kubka, w świątyni nastąpiło nagłe poruszenie wiatru. Pojawiła się łuna niebieskiego światła. Silny wiatr zaszeleścił wszystkim, co papierowe, w głównej sali świątynnej, po czym pojawiła się postać siedząca po turecku z kocim ogonem.
Lee nie zastanawiał się długo. Jak tylko Magnolia otworzyła oczy, wyłaniając się z łuny, ten już chwycił swój grajzer i przystawił jej jedno z ostrzy do szyi. Daj mi jeden powód, by cię nie ukatrupić, powiedział matowym głosem. Był zmęczony, jego uczniowie stękali z bólu, a jego jedyny zakładnik stękał w wychodku. Hej, cud chłopcze, powiedziała Magnolia Lisek, odsuwając ostrze swoim paznokciem pokrytym złotem lakierem, który wzmacniał go do tego stopnia, iż miał wytrzymałość stali. Ropuszanka przeszła z pozycji siedzącej do wyuzdanej i mrugnęła jednym okiem. Jej żabie złote tęczówki zalśniły. Mogę ci dać jeden powód, dla którego mnie nie zabijesz. Wolę nawet nie pytać, stwierdził Lee, widząc, iż przeciwnik nie chce walczyć. Odłożył swoją broń. Usiadł po turecku niedaleko niskiego stołu i dokończył nalewanie sobie herbaty. No, cud chłopcze, muszę powiedzieć, iż nieźle się prowadzisz. A to co, list gończy? Ale przecież ten jest przeterminowany, już pojawiły się na nim symbole. Co kurwa? Krzyknęła z furią Izylda, mając najwidoczniej gumowe ucho. Oczywiście tylko metaforycznie. Cóż, dziś już nie znajdziecie dobrej ceny za moją głowę. Uśmiechnął się Lee, nalewając do drugiego kubka herbaty dla Magnolii. Ta uśmiechnęła się i zasiadła po drugiej stronie stołu, znowu przyjmując pozycję siedzącą po turecku. Skoro uprzejmości mamy już za sobą, może opowiesz mi, co się stało, że byłeś ścigany wilczym papierkiem. Prawdopodobnie to z powodu złej renomy tej świątyni. Oryginalnie nazywa się Świątynią Siedmiu Mórz, ale też ma nazwę Świątynia Zła. Tak mieszkańcy tego miasta ją nazywają. A ponieważ uczę tutaj, to muszę być zły. Prosta logika. Nie zgodzę się z takim myśleniem, ale masz może czas na podboje miłosne? Ożenek nie jest mi w głowie, ale doceniam chęci, odparł Lee. No pięknie. Myślałam, że wyruchasz mnie tu i teraz. Wygląda na to, iż będę musiała się wysilić. Na terenie świątyni ćwiczę ciało i ducha. Jeżeli nie chcesz skończyć w worku na śmieci, wstrzymasz się od spoufalania się, jakbym był twoim ogrem. Uuu, kąśliwy. Mam sposoby na kąśliwych. Zaoponowała Magnolia, uwydatniając rękoma swój biust. Feng jedynie się uśmiechnął, ni to drwiąco, ni to pobłażliwie. W końcu paliwoda wyszła z wychodka i powlokła się z opuszczonymi portkami do głównej sali, gdzie przebywała mierząca się wzrokiem dwójka.
Orzesz, kurwa! Lisek, a ty na chuj tu jesteś? Nie miałaś robić dżemu? Dżem poczeka stokrotko. Przybyłam, bo się martwiłam. W międzyczasie znalazłam zajęcie w postaci tego jegomościa. Co powiesz na hetero pidżama party? Widać, że chuć cię nie opuściła, stwierdziła Paliwoda. Nie aż tak bardzo jak chęć zobaczenia mojej bratniej ropuszki, odparła czarownica o kocich uszach. O, jak szlachetnie z twojej strony, bądź szczera, kutas czy nożyczki? Jest nas trójka, mogę chapnąć was obu. Odbiła zarzut Magnolia, wyjąwszy z kieszeni od portek bibułkę i paczkę tytoniu. Zaczęła skręcać sobie powoli papierosa. Tu nie palimy, odparł grobowo Feng Li. Lisek popatrzyła na niego błagalnie, ale jego marsowa mina skutecznie pozbawiła jej ochoty do zapalenia. Podłożyła swoje utensylia na blat stołu. To co teraz paliwodka? Spytała po chwili grobowej ciszy. Izylda usiadła nadal w kaftanie bezpieczeństwa i się zamyśliła. Panie ładny, nie masz powodu już mnie więzić. Rozkujesz mnie? W swoim czasie, jak będę miał pewność, zaczął Lee. Masz pewność. Popatrz na ten list gończy, wyblakły od run czasowych. Tłumaczyła niemal zaciekle ropuszanka. Nigdy jeszcze nie spotkałem się z przeciwnikiem, który od tak zaniechałby walki. Przerwał jej Feng. Człowieku, ja dorabiam jako łowca nagród, to nie jest jakaś skomplikowana transakcja. Nie ma ważnego listu gończego, nie ma sprawy. Nie ustępowała Izylda, podczas gdy Magnolia skręcała już drugiego skręta, by był na potem. Mistrz ze świątyni zła słuchał i słuchał jej tłumaczenia i argumentów, a kiedy na jego czole wyskoczyły zmarszczki gniewu, porwał swój grejzer i wykonał cios z góry do dołu. Kaftan rozpruł się od ostrza broni i opadł na podłogę, uwalniając tym samym zrzędliwą jędzę z okowów. Izylda nieco oniemiała, jedynie resztkami odruchu wyswobodziła ramiona i założyła poprawnie swoje spodnie. Cięcie nie poraniło jej skóry ani ukochanego ubrania, jedynie przeklęty kaftan. Fiu, fiu! Zagwizdała Magnolia, chowając ćmki w liczbie trzech do papierośnicy, która wyjęta została z jej kieszeni od spodni. To co, Izylduś, zwijamy manatki i lecimy stąd. Nieco szkoda marnować taką okazję. A przestań mi pieprzyć nad uchem. U ciebie tylko chuć i nic więcej. Żachnęła się Paliwoda. O, jasnowicka! Zaśmiała się Magnolia. Feng Li, chcąc nie chcąc, się uśmiechnął.
Cała sytuacja przypominała mu, jak kiedyś, dawno temu, próbował jako gówniarz wynająć prostytutkę. Nie udało się, bo te celowały w starszą, wypłacalną grupę demograficzną. Mistrz Krawnagi zaśmiał się, co zbiło konwersację ropuszanek z tropu. Ech, wiedźmy, wiecie jak wieść ciekawe życie. Przyznaję, jesteście zabawne. Ty, Magnolcia, kamień się odezwał, powiedziała nieco złośliwie Izylda. Chciałabym poznać rzemieślnika jego wyciosanej twarzy, kontynuowała żart Lisek. Po czym cała trójka zaczęła się śmiać bardziej z siebie, niżeli z tego, co powiedzieli. Dobra atmosfera utrzymywałaby się jeszcze przez jakiś czas, gdyby komuś nie zadzwonił telefon. Dzwonienie dobiegało z małego ołtarzyka w kącie pomieszczenia. Feng Li nagle spochmurniał. Wstał, bez słowa podniósł słuchawkę starego telefonu. Słucham, powiedział. Chwilę stał napięty jak struna, po czym odłożył słuchawkę na widełki. Ech, kolejny telefon z pogróżkami, powiedział jakby do siebie. O, to coś nowego, odezwała się Magnolia. Myślałyśmy, że to renomowana uczelnia w pierdolu. Niestety nie. Poinformowano mnie, iż mam się stąd wynosić, albo oddział rycerzy jutro wyniesie nas stąd siłą. A mówiąc nas, mam na myśli siebie i moich uczniów, którzy najprawdopodobniej mają teraz guzy na głowie od orzechów. Mogłybyśmy pomóc, odparła kocioucha. Co ty na to, by pomóc temu młodzieńcowi, Izylduś? Nie zabił mnie, więc myślę, iż ma dobre serce. Odparła nieco niechętnie Paliwoda. A zatem postanowione, przyklasnęła Magnolia. Jutro spierzemy na kwaśne jabłko parę konserw. Feng Li uśmiechnął się. Było mu to na rękę. Nigdy wcześniej nie miał styczności z wiedźmami, a te wydawały mu się całkiem kompetentne jako wojowniczki. Oczywiście będzie musiał gdzieś ukryć swoich uczniów, przygotować swoją zbroję i o świcie czuwać na warcie. Powoli w jego głowie zaczął formować się plan. Było już nieco po południu, a świetlista gwiazda, która promieniała nad wszystkimi planami egzystencji, nie zamierzała znikać od tak. Prawdę mówiąc, była nieruchoma i jedynie światy w formie sferycznej obracały się wokół własnej osi obleczone gałęziami astralnego drzewa Temujin. Zapowiadał się dzień pełen przygotowań, ale skąd o tym mogło wiedzieć słońce? Nie słyszało za dobrze, a poza tym i tak miało wszystko w wysokim poważaniu.
Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.